W Komisji Edukacji, Nauki i Młodzieży, a szczególnie zajmuję się sprawami szkolnictwa wyższego i nauki, bo to jest mój zawód sprzed, prawda, sprawowania funkcji posła, więc dwie sprawy. Pani Kidawa-Błońska powiedziała o nowych kierunkach, kierunkach zamawianych. Ja chciałabym powiedzieć o dwóch sprawach. Otóż wiecie Państwo, że szkolnictwo wyższe, szkolnictwo polskie ciągle nie plasuje się na takich miejscach, jak byśmy chcieli. I dlatego właśnie konieczne było przeprowadzenie 6 ustaw poświęconych nauce i szkolnictwu wyższemu, stworzenie nowej konstytucji dla nauki. Jakie są te najważniejsze sprawy? Powiązanie, najważniejszym może myślą przewodnią jest innowacyjność. To znaczy Polska mamy doskonały know-how, czyli tę myśl. Polacy są bardzo zdolni. Natomiast niedostateczne do tej pory powiązanie szkolnictwa wyższego i nauki z biznesem powodowało, że bardzo często nawet patenty nie były wykorzystywane, nie mówiąc już o <clears throat> przepraszam, myśli technologicznej i tak dalej. Więc jedną z rzeczy ogromnie ważnych jest właśnie powiązanie tych dwóch dziedzin, biznesu i nauki. Drugą, równie ważną jest odmłodzenie wyższych uczelni, czyli, tak powiem popularnie, zielone światło dla ludzi młodych. A więc nie jest obowiązkowa habilitacja. Można piastować wszystkie funkcje tylko z tytułem naukowym, tytułem doktora. Dalej, są dla młodzieży zdolnej, są do tych stypendiów, które były, są dodane dwa rodzaje stypendiów dla tak zwany brylantowy grant dla bardzo uzdolnionych, ale to jest ogromna możliwość pokazania swoich i rozwinięcia swoich możliwości. I bardzo wysokie stypendia naukowe. Przy czym młodzi ludzie mogą prowadzić już samodzielną działalność naukową, jeśli wykazują, jeśli mają dostatecznie wysokie oceny. To rzecz bardzo ważna i my sobie często z tego nie zdajemy sprawy. Wydaje nam się, że szkolnictwo wyższe to jest coś takiego dalszego. Tymczasem związek tylko wtedy i tylko te kraje, które mają wysoko rozwiniętą myśl technologiczną, te kraje mają rozwój gospodarczy. Porównajcie Państwo, dam Państwu jeden przykład. To jest Korea Północna i Południowa. W jednej była myśl amerykańska, w drugiej radziecka. Jakie są efekty? Bez komentarza pozostawię, bo wszyscy Państwo wiecie. A więc to, że w pewnym momencie zaciska się pasa i się jednak Dofinansowuje i kładzie się nacisk na naukę, a to było możliwe. Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego pozyskało ogromne środki na granty, na nowe projekty z pieniędzy europejskich. To jest bardzo ważne. Dzięki temu to nie będzie natychmiast, ale to będzie dość szybko, kiedy my zaczniemy doganiać, ponieważ intelektualnie jesteśmy bardzo sprawni, a dzięki tym możliwościom zaczniemy doganiać te inne uczelnie i z tego któregoś tam entego miejsca szybko pójdziemy do góry. A to będzie skutkowało tymi innowacjami przemysłowymi, o których rozumiem, że kolega mówił. Fenomenalna sprawa. Na tym wiele, wiele krajów już zrobiło dobry interes, jakbym powiedziała. Nie będę rozwijała, bo
Tak, bo chcemy teraz rozmawiać. Ja się czekamy na pytania.
Tak. Zatem, jak gdyby konkludując, chciałabym tę jedną rzecz tylko postawić. Rzecz niebywałą, bo po 20 latach stworzono nową konstytucję dla nauki, co się przełoży bardzo szybko na nasz rozwój gospodarczy. Dziękuję bardzo.
A teraz czekamy na pytania Państwa i zaczynamy rozmowę. Proszę bardzo.